Dlaczego zaangażował się pan w promocję gospodarczą czterech gmin? Pańskiej gminy, Gubina, Skwierzyny, Kargowej i Krosna Odrzańskiego.
Bartłomiej Bartczak, burmistrz Gubina.
Bo tak naprawdę to jest jedyna możliwość, żeby wyjść z tym do potencjalnych inwestorów. Każdy z nas ma lepiej lub gorzej przygotowane tereny inwestycyjne. My w ostatnich latach wykonaliśmy olbrzymią inwestycję w uzbrojenie naszych terenów inwestycyjnych. Koszt około 12 milionów złotych, z tego połowa dofinansowana z NRPO.
A duże te tereny?
Duże. W jednym miejscu mamy około 13 hektarów, w drugim miejscu mamy 6 już w statusie specjalnej strefy ekonomicznej. Natomiast tam wokół też jest blisko 100 hektarów, które są co prawda terenami prywatnymi rolników, ale też są objęte planem zagospodarowania przestrzennego, czyli jeżeli ktoś przyjdzie i powie, chcę 100 hektarów, to takie 100 hektarów mamy.
Ale przecież możecie konkurować z sąsiednią gminą Krosno.
No, w jakimś sensie każdy ze sobą konkuruje, ale czasem lepiej połączyć potencjały, żeby za kwotę 75 tysięcy złotych wkładu własnego mieć promocję w wysokości 2 milionów złotych. Nasze budżety te promocyjne oscylują właśnie wokół 70 tysięcy złotych, a to jest, mówię, o całym roku. To niewiele z tego można zrobić. Tak naprawdę nas nie stać na to, żeby sobie pojechać na kilka ważnych targów, na jakieś spotkania inwestycyjne. Ja z reguły było tak, że jak jeździłem do Berlina na jakieś spotkanie, czy to ambasady, czy to inne, to spałem u brata, żeby nie naciągać gminy na koszty. No to nie jest normalne, że tak powiem, w dzisiejszym świecie. Natomiast powiedzieliśmy sobie tak, nie mamy na to pieniędzy, ale chcemy pozyskiwać inwestorów. W dobie kryzysu oni już nie przychodzą tak łatwo jak w latach 90., w latach 2000, więc trzeba wyjść z normalną, innowacyjną promocją, jeżeli chodzi o filmy, kanały tematyczne, ogólnopolskie media, nawet zagraniczne media. I na to potrzeba pieniędzy, nie oszukujmy się. Nikt nie znajdzie Gubina w internecie i nie spojrzy, że akurat tu są jego tereny inwestycyjne, o których właśnie myśli.
Trzeba jemu się rzucić w oczy.
No mówię, jak już mamy finanse, mamy ciekawą strategię, mamy konkretne plany, wiemy, gdzie mamy jeździć, mamy na to pieniądze, no to tak jak dobrze zakarmić rybę w jeziorze, tak? No bez tego zakarmienia nigdy nic nie złowimy. Jak dobrze zakarmimy w odpowiednie miejsce, rzucimy ten pokarm, no to jest olbrzymia szansa, żeby tą rybę wyciągnąć.
Czym spośród gmin lubuskiego pańska się wyróżnia?
Moja gmina wyróżnia się przede wszystkim położeniem. Mamy bezpośrednie graniczne położenie. Od stycznia w Niemczech wchodzi płaca minimalna, to jest 8,5 euro. Dla niektórych zakładów, rozmawiałem z przedsiębiorcami niemieckimi, to oznacza nawet 1 milion euro więcej miesięcznie na płacach. A tego miliona euro miesięcznie nie zarobi więcej na sprzedaży swoich produktów, więc oni muszą szukać oszczędności. Ja też nie chcę sobie psuć relacji z władzami niemieckimi i też nie namawiam, no to zamykajcie wszystkie fabryki na pograniczu, przenoście je do Gubina. Raczej staram się w umiarkowany sposób zachęcać i mówić, no to może zróbcie jakąś filię, może część produkcji przenieście do Gubina, może jakąś odnogę swojej produkcji zróbcie w Gubinie. Musicie być też konkurencyjni. U nas jest bezrobocie, u nas jest, porównując do innych gmin, jeszcze stosunkowo niższa średnia płaca. To są wskaźniki, które dla potencjalnego inwestora mają duże znaczenie.
Na jakich inwestorów macie apetyt?
Nie wybrzydzamy co do ilości, jakości. Najlepiej byłoby tak, żeby to była produkcja, ponieważ przy produkcji powstają potem kolejne etaty.
A ten kompleks energetyczny, o którym się tak dużo mówi, związany z węglem brunatnym?
No tak, idealnym rozwiązaniem byłoby, jeżeli ten kompleks, siedziba jego byłaby w Gubinie, więc wszystkie podatki, CIT-y wpływałyby do miasta. Natomiast jest jeszcze wiele do zrobienia. Gubin po tych latach, gdzie straciliśmy przemysł, szukał swojego nowego oblicza i generalnie im szybciej taka inwestycja by powstała, tym lepiej.
Skoro pan mówi o potrzebie właśnie szybkości, szybkiego załatwiania, to ile u pana trwa załatwianie takich spraw?
Rekord ustanowiliśmy, jeżeli chodzi o firmę Tekra w Gubinie. Od momentu podjęcia decyzji do wybudowania hali i otworzenia tej hali minęło 7-8 miesięcy. Wszystko było załatwiane od ręki, wszyscy dmuchali, chuchali, żeby szybko to zrobić, bo to było w naszym wspólnym interesie.